Cześć, tu Kasia Kiryczuk z zespołu Employer Brandingu i Rekrutacji P W C. Przed nami druga część rozmowy z Adamem i Krysią, czyli osobami, które pracują w naszym zespole audytu P W C. W pierwszej części, którą możecie zobaczyć na Facebooku, Instagramie bądź YouTubie, rozmawialiśmy o tym, jak wyglądały początki Krysi i Adama w, e, pracy w audycie. Dziś poszerzymy ten temat o to, czego się nauczyli, jakie kompetencje są kluczowe w tej pracy, a także dlaczego, e, warto jest wybrać tę ścieżkę rozwoju. Adam, jakie było twoje pierwsze wrażenie, gdy dołączyłeś do tak dużej, e, organizacji? Czy może coś cię zaskoczyło, coś było dla ciebie, e, niezwykłego w tym doświadczeniu?
To było już trzy lata temu, ale coś chyba pamiętam <laughs> jeszcze. Pamiętam przede wszystkim bardzo dobre zorganizowanie całego naszego induction, tak, czyli jakby wcielenie nas w cały organizm naszej organizacji, że nie było tak, że nie wiadomo, co mamy pierwszego dnia zrobić, mhm. gdzie mamy pójść, tylko mieliśmy wszystko jasne. No, o tej godzinie tu agenda jest taka, tu macie szkolenie, odbiór laptopów, zdjęcia, coś tam, coś tam i tak dalej. No i też w pierwszym odcinku mówiliśmy z Krysią o tym całym wyjeździe integracyjnym, tym pierwszym miesiącu szkoleń, tak? Więc to było bardzo fajne, ponieważ od razu dało nam możliwość zapoznać się między sobą w ramach jednego naboru.
To, co obiecaliśmy, e, naszym, e, widzom, to rozmowa o kompetencjach. Więc chciałabym, żebyście podzielili się, e, z nami, e, taką informacją dotyczącą tego, z jakimi kompetencjami przyszliście do P W C, e, i jakie kompetencje, jakie umiejętności ta organizacja pomogła Wam, e, rozwinąć w czasie trzyletniej, em, przygody Adama i czteroletniej współpracy Krysi z P W C.
Przychodząc do P W C, y, chciałam się uczyć wszystkiego i od każdego, może tak to y, powiem. I naprawdę ta chęć uczenia się i to, że każdego dnia się uczyłam nowych rzeczy i nadal tak jest, po czterech latach nadal się uczę każdego dnia, nadal na open space podchodzę już do starszych menedżerów, dyrektorów, do partnerów z pytaniem, jest to absolutnie normalne i każdy y, mi bardzo chętnie pomaga. Y, oczywiście też pogłębiłam y, umiejętności Excela, bo z Excela korzystamy najczęściej. Um, I przechodząc do P W C niektórych e, skrótów nie wiedziałam, niektórych... E, tak, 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 no tak.
Teraz pracuje się łatwiej.
Teraz e, naprawdę idzie to bardzo szybko. Myślę, że Adam potwierdzi, że...
Tak, ja już na przykład opanowałem nawet nie odrywania rąk od klawiatury, żeby cokolwiek zrobić w Excelu, więc nawet nie używa się już myszki.
<laughs> Dokładnie. Z, z myszki nie korzystamy za bardzo.
Są tylko straty cennych sekund, żeby po prostu złapać za myszkę, prze-, przekręcić, a w skali dnia to parę, paręnaście minut może zrobić.
Dokładnie. E- efficiency is everything. <laughs>
Mm, Rozumiem też, że te wasze kompetencje, które mieliście, które nabyliście, wpływają na to, jakie obowiązki, e, wykonujecie. Ale żebyśmy wytłumaczyli, em, czym tak naprawdę jest praca w audycie, to może moglibyście opowiedzieć, em, nam tak krok po kroku, e, czym ten audytor się zajmuje, co jest w zakresie waszych obowiązków, na czym w ogóle polega wasza praca.
Ym, otóż tak, w audycie zajmujemy się badaniem sprawozdań finansowych, czyli e, dostajemy od klienta sprawozdanie finansowe, które musimy zweryfikować i powiedzieć, że nie ma w danym sprawozdaniu istotnego zniekształcenia, isto- tak, słowo klucz, istotnego błędu.
Tak, to jest słowo, słowo klucz.
I wykonujemy szereg procedur, szereg testów, które nam pomagają w wydaniu już naszej opinii audytowej, w której będą te dwa słowa, że nie ma istotnego błędu w danym sprawozdaniu. Zaczynamy zawsze od planowania, od takiej rozmowy z klientem, od procedur, w których opisujemy, co się zadziało w spółce w ciągu danego roku finansowego, jak wyglądają wyniki finansowe spółki, jak wygląda budżet.
Mhm.
I to jest taki pierwszy etap planowania. Następnie może już... A, a, tak, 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 no, no dokładnie.
Jeszcze może wejdę w słowo ci też, bo na tej fazie planowania też ważne, że siadamy z biegłym rewidentem, tak, i mówimy mu, co chcemy zrobić, żeby zapewnić, że tam nie ma błędu, tak. No i rewident rzeczywiście podejmuje z nami dyskusję, czasem nas trochę challenge'uje, czy to na pewno jest dobre, wypytuje, czy wiemy, co mówimy.
Mhm.
No i na koniec dnia po takim spotkaniu wiemy, co musi zadziać na tym badaniu, żeby mieć wszystkie ryzyka po prostu odpowiednio zaadresowane.
Dokładnie. Następnie przechodzimy już do etapu testowania, do etapu takiego największego, execute, my na to mówimy, czyli dokument, całej dokumentacji audytowej, gdzie każdą linię sprawozdania finansowego, która jest powyżej naszej istotności, <laughs> tutaj nawiązując do istotnego błędu, każdą linię tego sprawozdania finansowego badamy za pomocą różnych procedur i na koniec już mamy pracę nad sprawozdaniem finansowym. Może Adam chciałbyś jeszcze coś...
Tak, tak, dodam jeszcze oczywiście, będę wchodził w słowo.
<laughs> Tak?
Widzę, że o tym możecie mówić i mówić.
Tak, tak, tak.
To jest nasza codzienność, tak.
Ale chciałabym też Adamowi coś zostawić.
Tak, no ta faza execute jest tak naprawdę taką najbardziej dynamiczną fazą, tam się najwięcej dzieje, bo to są rozmowy z klientami, prośby o dokumenty, sprawdzanie różnych kalkulacji, czy chociażby nawet coachowanie praktykantów, czy młodszych kolegów. Tak, to też jest waż, waż, ważna część tego, no bo jesteśmy zespołem i musimy sobie pomagać.
<laughs> Dokładnie.
Przechodzimy do finalizacji badania, tak, gdzie mówimy, ok, to sprawozdanie jest ostateczne, według nas jest w porządku, bądź też nie, no, to różnie bywa. I wtedy tak jeszcze sprawdzamy takie ostatnie czeki, tak, czy wszystkie rzeczy w tym sprawozdaniu zostały zawarte zgodnie z ustawą o rachunkowości, czy w myśl innych rozporządzeń.
Mhm. To, co mówicie, w moich oczach wygląda na bardzo szczegółowy proces, że osoby, które pracują w zespole audytu P W C, muszą być zorientowane na szukanie szczegółów, ale też wasza wiedza i kompetencje są cza- cały czas poddawane aktualizacji, cały czas coś się zmienia, trzeba być na bieżąco z odpowiednimi dokumentami, e, wiedzieć co, gdzie i jak sprawdzić, z kim porozmawiać, na co zwrócić uwagę.
Mm, odnoszę się do tego, ponieważ zastanawiam się, jakich kompetencji my szukamy do zespołu audytu, jakie osoby sprawdzą się w tej roli audytora i będą chciały rozwijać się dalej, że będzie to ciekawa praca. Gdybyście mogli mi opowiedzieć, jakich właśnie kompetencji szukamy, na jakich ludzi, z jakimi umiejętnościami stawiamy. Dużo mówimy w P W C o kompetencjach przyszłości, stawiamy na to, żebyście się uczyli, żebyśmy my się uczyli tego, co nie będzie przydatne tylko i wyłącznie tu i teraz, ale też w przyszłości. No i tutaj oddaję wam głos, jeżeli chodzi o te kompetencje, żebyśmy mogli poznać takiego idealnego kandydata do, do zespołu audytu P W C.
Więc przede wszystkim powiedziałbym, to jest takie krytyczne myślenie i kwestionowanie rzeczywistości, tak? Dostajemy różne dane, musimy się zastanowić, czy te dane, na ile są prawdziwe, czy jest pod nie, pod nie dokumentacja, musimy poznać ich historię, zobaczyć, jakie tam transakcje za tym się odbyły, tak? Więc to jest umiejętność zadawania pytań, tak? Nie tylko klientowi, ale również sobie, tak? Czy ja rozumiem, co za tym stoi.
Myślę, że bardzo ważna też jest komunikacja i współpraca, bo pracujemy w zespołach P W C z różnymi ludźmi oraz też komunikujemy klientowi różne kwestie. Czasami są to korekty do sprawozdania finansowego, więc trzeba je w określony sposób zakomunikować.
Super, bardzo, bardzo szczegółowo i bardzo fajnie też to opisaliście, więc myślę, że wielu osobom po prostu rozjaśniła się ta rola audytora i te kompetencje, których audytor potrzebuje, rozjaśniło się to w głowie. E, jasne?
Ja bym tu wszedł ci słowo, zauważ, że nie powiedzieliśmy nic o wiedzy, o wiedzy w finansach i rachunkowości, tak? To jest coś, co można się po prostu tutaj nauczyć, tak?
Dokładnie. Tak. Ta chęć uczenia się teraz wchodzi w grę i myślę, że jak ktoś chce się uczyć, to
Tak, ja słyszałem tutaj różne przypadki, że są ludzie po filozofii, po bezpieczeństwie wewnętrznym, ktoś, kto nie wie, co to jest debet, kredyt, tak? I dalej sobie pracują jako audytorzy, starsi audytorzy, nauczyli się tego.
Mhm. Bo teraz już to wiedzą.
Tak, teraz już to wiedzą oczywiście.
<laughs> Um, wow, to jest rzeczywiście bardzo, bardzo ważna informacja. Super też, Adam, że nie pozwoliłeś, żeby ona została pominięta, <laughs> um, bo wydaje mi się, że też często ta praca może być kojarzona w ten sposób, że po prostu jakąś wiedzę e, trzeba od samego początku, od samego początku posiadać. Więc fajne jest to, że tutaj liczą się chęci, ten jest element wdrożenia, który tłumaczy wszystko, co i jak powinniśmy robić. No i potem doświadczeni koledzy tacy, tacy jak wy e, mogą też poprowadzić daną osobę do e, jak najlepszego prowadzenia, prowadzenia projektu. E, skoro mówimy już o ludziach e, i o kompetencjach, i o tym, kogo szukamy, to zastanawiam się, e, czy jest jakaś cecha wspólna osób, które pracują w audycie? Czy na przykład macie podobne zainteresowania? Czy może jest coś, czym właśnie interesujecie się w podobny sposób? Może jest jakiś główny temat waszych rozmów? A może jesteście po prostu totalnie różnorodną grupą, która w odpowiedni sposób umie ze sobą współpracować, tak aby dostarczyć najlepszą jakość usług do naszych klientów.
myślę, że jesteśmy tacy bardzo open-minded. I to jest coś, co jest najlepsze. I jesteśmy wszyscy różni po różnych kierunkach, ale no właśnie coś nas łączy <laughs> i łączy, łączy nas audyt.
Ja bym powiedział więcej, łączy nas P W C po prostu, tak.
Tak, łączy nas A, P W C i audyt w P W C. Ym, I chcemy się uczyć.
Tak, tak może filozoficznie powiem, że jesteśmy bardzo różnorodni, ale skupieni jakby w jedności, tak wszyscy.
Dokładnie.
Rzeczywiście zabrzmiała jak bardzo ładna puenta, ale nie pozwolę zakończyć tego materiału na niej, ponieważ chciałabym wam dać takie zadanie do wykonania. Gdybyście mogli dokończyć zdanie, warto jest wybrać audyt w P W C, to jak byście je dokończyli? Dlaczego jest warto rozwijać swoją karierę właśnie tutaj?
Z mojej perspektywy, ponieważ daje unikalną szansę zdobycia unikalnej wiedzy w dość relatywnie krótkim czasie i nawiązania naprawdę kapitalnych znajomości, które też w przyszłości owocują.
Super.
Ja bym też powiedziała, że jest to miejsce ze wspaniałymi ludźmi, yy, możliwościami, ogromnymi możliwościami rozwoju i super atmosferą w pracy.
Super. Bardzo wam dziękuję. Adam, Krysia, mam nadzieję, że zaraziliście swoją pozytywną energią naszych widzów. Idealnym odzwierciedleniem tego, jak my ze sobą współpracujemy i jak dbamy o to, żeby te relacje procentowały i teraz, i w przyszłości. To jest koniec drugiej części naszego materiału, ale oczywiście nie jest to koniec naszej serii. Już jutro będziecie mogli zobaczyć kolejny materiał. Jeżeli macie kilka lat doświadczenia pracy w audycie i chcielibyście rozwijać się dalej w organizacji, która postawi przed wami naprawdę solidne wyzwania, to zostańcie z nami. Zapraszamy na Instagrama, YouTube'a i naszego Facebooka, gdzie poznacie kolejną dwójkę bohaterów naszej audytowej serii. Dzięki wielkie.